To w ogóle jest?
Kto?
<clears throat> Pan Men Mentzen?
Jakiś z zagranicy chyba. Tak, jesteśmy na prawyborach Konfederacji w Warszawie. E, Pan Sebastian Ross, właśnie z nim będziemy rozmawiać. Jak pan sądzi, jakie ma pan szanse? Czy wygra pan z Mentzenem?
E, Jakbym nie sądził, że wygram z panem Mentzenem, to byśmy tu nie przyjechali. Przyjechaliśmy tutaj większą ekipą. No i chcemy po prostu wyrazić trochę nasze zaniepokojenie tym, że partia, jak powiedział sam prezes Sławomir Mentzen, skręca w centrum. My zapisywaliśmy się do partii prawicowej i cały czas mamy nadzieję, że partia prawicowa pozostanie partią prawicową. Nie zgadzamy się na skręt naszej partii w centrum.
Stawiam wszystko na Sławomira Mentzena. To byłyby dobrze postawione pieniądze, natomiast wydaje mi się, że nikt nie stawia na nikogo innego i to jest problem. Dlatego zamierzam oddać głos na Sebastiana Rossa.
Najpierw się zorientować, co się dzieje.
No jak pan sądzi, czy, czy pan wygra dzisiaj?
Mam wielką nadzieję, jeżeli nie wygram, to będzie duży przypał, z którego będę się ludziom tłumaczyć całymi latami.
A co pan sądzi o tym, że na przykład niektóre głosy się pojawiają, że Nowa Nadzieja właśnie za pana rządów jakby tak skręca bardziej do centrum?
Hmm. Znaczy nie zmieniamy swoich poglądów ani swojego programu, więc nie jestem przekonany, że jako partia skręcamy w kierunku centrum. Na pewno trochę wygładzamy, wygładzamy wizerunek.
Grzegorz Świderski,
Światem rządzą e, lewicowi cykliści z pedałami, a ja jestem prawicowym cyklistem bez pedałów. No, obejrzcie sobie mój klip bez pedałów.
Sebastian Ross,
Ale ja chciałem tylko jeszcze dopełnić formalności i dodać oczywiście, że jestem kandydatem, który nie jest popierany przez Sławomira Mentzena. Żeby zapamiętać, żeby komuś tam długopis się nie obsunął, bo będzie dywanik później.
Roman Łazarski,
Jest moją wolą, jest moim planem, moim marzeniem, żeby stworzyć takie zaplecze polityczne dla naszej partii z przedsiębiorców, czyli ludzi, ludzi, którzy na co dzień tryskają pomysłami.
Sławomir Mentzen!
To wy bierzecie odpowiedzialność za tego, kogo wybierzecie. To władze partyjne umywają ręce, to ja umywam ręce. To jest wasza decyzja, to jest wasza odpowiedzialność. Będziecie mieli takiego posła, jakiego sobie wybierzecie, więc bardzo liczę na to, że wybierzecie najlepiej, jak potraficie.
Teraz wszyscy mogą zobaczyć, że urna jest pusta. Urna teraz zostaje zamknięta oraz zaplombowana.
Najpierw proszę o wyświetlenie spotu.
Rządzący Polską od trzydziestu lat politycy wspólnie doprowadzili do tego, że zamiast cieszyć się z owoców naszej ciężkiej pracy, martwimy się inflacją, cenami prądu i gazu, ciągle rosnącymi podatkami, bardzo długimi kolejkami do lekarza, a nawet tym, czy nasze dzieci zimą będą mogły pójść do ogrzanej szkoły. Nie musi tak być. W Polsce może być jeszcze normalnie. Jest w Polsce partia, która daje nam nową nadzieję. Efekty rządów PiS, P O i Lewicy widzimy gołym okiem. Kryzys energetyczny, inflacja, recesja, niesprawne państwo. Czas na zmiany.
Konkurują ze sobą ludzie o niemalże identycznych poglądach. Ludzie, dla których bliska jest idea, która jest bliska również mnie i jestem przekonany, że wam wszystkim, to znaczy idea wolności. Wolności oczywiście, powtarzam to e, niestrudzenie od lat, bo myślę, że to jest warte powtarzania, bo lewica próbuje tu rozmywać termin wolność. Wolności oczywiście rozumianej klasycznie i w jedyny sensowny pomysł, w jedyny sensowny sposób, to znaczy wolność mojej pięści kończy się na wolności twojego nosa. Ja jako dorosły człowiek mogę zrobić wszystko, dopóki nie naruszam wolności drugiego człowieka, nawet sobie szkodząc.
Urna trafi teraz do komisji, która w obecności przedstawicieli wszystkich kandydatów będzie liczyła głosy, by już za około czterdzieści minut podać wyniki tego głosowania. W tym momencie chciałbym podziękować każdemu z Państwa za udział w dzisiejszym wydarzeniu. Wydano sto sześćdziesiąt cztery karty do głosowania. Oddano dwa głosy nieważne, co oznacza, że zgodnie z regulaminem prawyborów, żeby wygrać te prawybory, trzeba uzyskać w pierwszej turze połowę plus jeden ważnych głosów, co w tym wypadku wynosiło osiemdziesiąt dwa głosy. Jeśli kandydat nie uzyskałby pięćdziesięciu procent w pierwszej turze, wówczas przeprowadzane są kolejne tury. Czytam e, wyniki. Grzegorz Świderski otrzymał szesnaście głosów. Sebastian Ross otrzymał trzydzieści trzy głosy. Roman Łazarski uzyskał czternaście głosów. Sławomir Mentzen uzyskał sto jeden głosów, co czyni go liderem listy Konfederacji w Warszawie. Zapraszamy jeszcze na chwilę zwycięzcę na scenę.
Bardzo Państwu dziękuję za zaufanie, za to, że udało mi się wygrać te prawybory. Wprawdzie czułem, że jestem faworytem, ale to nigdy nic nie wiadomo. To jest jak w tym dowcipie o sędziach, że jednemu sędziemu, jeden sędzia mówi do drugiego, że wiesz co, będę chyba szedł na ugodę, bo tutaj mnie ktoś pozwał, że mój pies go pogryzł, ale ty nie masz psa. No ale wiadomo, wiesz, jakie są wyroki sądów. Więc bardzo cieszę się, że tym razem wyroki sądu, czyli wasze, były korzystne, chociaż nigdy właśnie pewności mieć nie można. Bardzo Państwu dziękuję za zaufanie i obiecuję, że zrobię wszystko, co jest tylko możliwe, żeby wykręcić jak najlepszy wynik w Warszawie w zbliżających się wyborach. Bardzo Państwu dziękuję i zapraszam na afterparty.
O, o, tam widać?
Kto to w ogóle jest?
Kto?
<clears throat> Pan Men- Mencer?
Jakiś z zagranicy chyba. Nie no.
Dobrze.
Jest, mamy to.
Co no, o święcie demokracji mam mówić? No.